Cześć, siemanko, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj mamy kolejny czerwcowy katalog. Na stronie 17 mamy narzędzia marki Parkside Performance. Są tutaj tylko dwa narzędzia i wiertarka stołowa. Są to narzędzia tylko online o bardzo dużych obniżkach. 30% na pilarkę ręczną, akumulatorową oraz na szlifierkę kątową. One są na 40 V, 30% taniej, czyli tutaj mamy z 549 na 384, to jest szlifierka kątowa. A tutaj mamy obniżkę z 499 na 349 zł. Pilarka tarczowa również na 40 V. Jest to ręczna pilarka tarczowa, model PPHKSA 40 Li A1. 5 lat gwarancji. Nie mamy tutaj ani akumulatora, ani ładowarki w zestawie. Musimy sobie po prostu dokupić osobno upominek na dzień taty. Tylko online. Jest u mnie na kanale, pokazuję, jak ona wygląda, jak mniej więcej pracuje. U mnie była taka sytuacja, że jak podłączyłem nowy akumulator i jakiś tam używany dłużej, to potrafiła robić takie hece, że nie chciała się uruchomić, ale jak zmieniłem na dwa nowe akumulatory, no to ona działała dobrze i działa do tej pory. Używam ją od czasu do czasu. <clears throat> Mam różne pilarki sieciowe również, które używam, także nie mam potrzeby jej używania non-stop, bo jednak te dwa akumulatory robią swoją wagę i nie jest mi aż tak potrzebna. Oczywiście 40 V, no to nie jest to samo co 20 V i ta moc jest naprawdę duża. A jeżeli chodzi o szlifierkę kątową, no to ona jest naprawdę potężna, no i działa dobrze. Również jest u mnie na kanale. Można sobie zobaczyć, jak ona działa. Także te ceny są tutaj dosyć dobre, jeżeli chodzi o obniżkę. Również o 30% taniej, czyli za 370 zł mamy wiertarkę stołową model PTBM 400A1, silnik o mocy 400 W.
Zawsze nam ułatwi pracę przy majsterkowaniu, przy wierceniu jakichś otworów. Tutaj mamy dodatkowy stolik regulowany. Możemy sobie regulować wysokość, również kąty. Ale jedno tutaj Wam powiem, że no musi być dodatkowa tutaj podstawa jakaś, jakieś wzmocnienie tego stolika, bo jednak ten stoliczek tutaj się bardzo ugina przy wierceniu, także te otwory będziemy mieć bardzo rozwiercone, jeżeli nie usztywnimy tego tutaj stoliczka. To wszystko mamy na stronie 17, tylko online. Za 149 zł mamy tutaj szlifierkę taśmową o mocy 900 W. Akurat tej mocniejszej nigdy nie miałem, miałem tą słabszą, która no całkiem sobie daje radę. Do tej pory mam ją. Jeszcze mi służy, nie odmówiła posłuszeństwa, chociaż bardziej używam tego czołgu, co jest, jak to się mówi. W zestawie mamy pojemnik na pył, adapter z reduktorem do zewnętrznego odsysania pyłu, dwa zaciski i taśma szlifierska, ziarnistość 80. Taka szlifiereczka taśmowa nadaje nam się do szlifowania drewna, tworzywa sztucznego, metalu, masy szpachlowej, lakiery oraz lakierowanych powierzchni. Prędkość taśmy od 240 do 400 metrów na minutę. Wymiary taśmy 75 na 533 mm. Dostępna także online, 50 zł taniej. Poniżej mamy o 100 zł taniej, czyli za 499 zł szlifierka wrzecionowa o mocy 500 W. Bardzo fajne narzędzie do majsterkowania i myślę, że nie tylko. W zestawie akcesoria szlifierskie, 4 walce, 5 tulei, taśma, ogranicznik, 5 nasadek do stołu, wkładka i 2 klucze oczkowe. To są wkładki dostosowane właśnie do tych wałków, do tych rozmiarów. Prędkość obrotowa na biegu jałowym 2000 na minutę, prędkość taśmy 8 metrów na sekundę, skok oscylacyjny 16 mm, czyli ona jeszcze ma ten ruch taki góra-dół. Wymiary stołu roboczego 41 na 43 cm.
Stoliczek tutaj widać, że jest na zawiasach, on taki jest pewnie rozkładany pod kątem 45 stopni. Obok na stronie mamy szlifierkę kątową 750 W, 20 zł taniej. W zestawie osłona ochronna 2 w 1, klucz montażowy z dwoma otworami, uchwyt dodatkowy. Cena około 80 zł. Prędkość obrotowa na biegu jałowym 12 000 na minutę. Moc 500 W, maksymalna średnica tarczy 115 mm, gwint wrzeciona szlifierskiego M14, długość przewodu 3 metry. Jest również u mnie na kanale, taka słabiutka, ale tam do jakichś cięć na pewno się nadaje. Na kolejnej stronie za 159 zł mamy odkurzacz do pracy na mokro lub na sucho 1200 W. Przewód ssący o długości 2 metry, dysza szczelinowa, końcówka do podłóg czy częściowa rura zasysająca, papierowy worek filtrujący, worek filtrujący do prania i filtr piankowy do odkurzania na mokro. Możliwość odsysania wody lub zastosowania jako dmuchawy. Ten pojemniczek ma 12 litrów ze stali szlachetnej z uchwytami po bokach na przewód, rurę, wąż ssący i akcesoria. Zestaw 5 wierteł do szkła i 4 wiertła wielofunkcyjne, wiertła diamentowe. U mnie się sprawdziły, bardzo dobrze się wierciło takimi wiertełkami otwory w płytkach. Na stronie 33 za 99 zł mamy zestaw wkrętaków i bitów. Taki zestaw XXL, czyli duży zestaw. Wszystkie rodzaje wkrętaków praktycznie tutaj mamy. Całą masę bitów, nasadek z uchwytami sześciokątnymi. W zestawie 50 bitów, 20 bitów precyzyjnych, 12 wkrętaków precyzyjnych, 5 wkrętaków krzyżakowych, 3 wkrętaki płaskie, 6 wkrętaków gwiazdkowych, 3 wkrętaki VDE, próbnik napięcia VDE, prosty uchwyt grzechotki, wkrętak precyzyjny z uchwytem na bity, wkrętak do regulacji gaźników z uchwytem na bity, otwieracz do butelek, 2 wkrętaki kątowe i 10 nasadek klucza nasadowego. Wszystkie wkrętaki z magnetyczną końcówką.
Kolejna strona za 199 zł. Tutaj już nie mamy żadnej obniżki. Nożyce do cięcia blachy 550 W, czyli to są nożyce sieciowe. U mnie na kanale są te nożyce również na akumulator. No powiem Wam, że różnica jest dosyć duża, jeżeli chodzi o te nożyce sieciowe. Troszeczkę się zawiodłem na tych nożycach na akumulator, chociaż na pewno te nożyce na akumulator spełnią swoje zadanie, gdy nie będziemy mieć dostępu do sieci. Myślę, że jakbym użył mocniejszego akumulatora, powiedzmy 8 Ah, to nie miałbym tych problemów, co miałem przy 4 Ah. Ale jeżeli chodzi o te sieciowe, to one spełniły swoją rolę i powiem Wam, że działają dobrze do tej pory. W zestawie dwa klucze imbusowe i dwa trzpienie rowkowe. Minimalny promień cięcia 45 mm, rozstaw cięcia 5 mm, wysokość skoku 7 mm, maksymalna wydajność cięcia aluminium to mamy 2,5 mm, maksymalna wydajność cięcia stali 1,6 mm. Poniżej mamy wiertnica do betonu 1800 W. Tego też nie miałem nigdy, ale to ciekawie wygląda. Jest tu cena obniżona aż o 200 zł. Szkoda, że nie ma tych otwornic w zestawie, chociaż jakiejś jednej otwornicy. Tylko mamy jako samo urządzenie. W zestawie podpora barkowa, zestaw szczotek węglowych, wkrętak, wąż do wody, wstępnie zmontowany i walizka. Do obróbki silikatu, muru, klinkieru, cegły lub betonu. Prędkość obrotowa na biegu jałowym od 0 do 2200 na minutę. Maksymalne wiercenie otworu FI 120 mm, uchwyt narzędzia 1 1/4, 32 mm na zewnątrz. Długość przewodu sieciowego 3 metry. Jeżeli chodzi o kolejną stronę, mamy zestaw trzech poziomic, długość 50 cm, 60 i 80 i cały ten zestaw kosztuje 34,99. Zestaw wierteł lub wkrętów do bitów za około 20 zł. Wiertła spiralne HSS 15 sztuk, do kamienia również 15 i do drewna również 15 sztuk. Zestaw kluczy nasadowych 61 elementów za około 100 zł. No i tak to wygląda na tej stronie. Zobaczmy kolejną stronę. Tutaj mamy jakąś nowość za około 20 zł. Akcesoria warsztatowe. Do wyboru klucz francuski, obcęgi zbrojarskie, szczypce krawędziowe lub klucz do rur.
Akcesoria do wiertarki za około 15 zł. Do wyboru wiertła do zawiasów, zestaw otwornic, wkrętak HSS do śrub, giętki wałek lub kątowy uchwyt do bitów z zestawem bitów. Narzędzia wielofunkcyjne poniżej. 13 różnych funkcji, takie kombinerki, jakaś piła, nożyki, śrubokręty. A za około 20 zł mamy uchwyt lub zestaw uchwytów magnetycznych. Kolejna strona, spodenki robocze męskie, około 50 zł, rozmiar 48 do 56. Trzy wzory, takie jak tu pokazane i tu poniżej. Skarpety kata za około 30 zł. Za jedną parę wychodzi nam niecałe 10 zł, bez grosza. Dwa zestawy do wyboru. No a na kolejnej stronie mamy skrzyneczki narzędziowe marki Patrol, grupa Patrol, wyprodukowane w Polsce. Z tego co mi się kojarzy, to grupa Patrol należy do Kubricka. A jeżeli jest inaczej, to napiszcie mi w komentarzu pod filmem. Ale chyba tak, z tego co pamiętam. Tutaj mamy taką skrzyneczkę za około 50 zł z organizerami tutaj u góry. Mniejsze skrzynki. No i tak to wygląda. Ta skrzyneczka za około 90 zł. Ma jeszcze tutaj takie szufladki. Także to już wszystko, jeżeli chodzi o ten katalog. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, cześć. Do następnego filmu. Narzędzia, które mógłbym tutaj polecić, to na pewno tą szlifierkę kątową na 40 V. Ona naprawdę dobrze działa. Jeżeli chodzi o pilarkę tarczową na te dwa akumulatory, to takie mam mieszane uczucia. Ona jest trochę ciężka, nie wiem, czy nam jest aż potrzebna taka pilarka. Ta przystawka do wiertarki kątowa na pewno też jest bardzo dobra. No i ta wiertareczka do majsterkowania, do jakichś drobnych wierceń. Po usztywnieniu tego stolika tutaj, tej podstawy, no to można być z niej zadowolonym. Tylko mówię, do takich lekkich wierceń. Siemka, cześć.